Hej wszystkim, tu Mariusz Gajdzik i w tym filmie zajmiemy się mocniejszym filtrem K&F Concept, czyli Black Diffusion o mocy 1/4. We wcześniejszym filmie omawiałem już filtr z mocą 1/8 od K&F Concept i w tym filmie mówiłem też trochę więcej na temat filtrów dyfuzyjnych i ich zastosowania, więc jeśli nie wiecie, o co za bardzo chodzi, to zapraszam do obejrzenia tamtego filmu. Natomiast w bardzo dużym skrócie będą one zmniejszać nasz obraz i źródła światła, które się znajdują w kadrze, tak jak tutaj widzicie. I będę też robił film, gdzie porównam dwa filtry ze sobą, więc jeśli Was to interesuje, to zapraszam do subskrybowania. Filtry zostały mi wysłane przez K&F Concept i zostają u mnie, więc oznaczam ten materiał jako reklamę, natomiast nie ma to wpływu na moją opinię o tym produkcie, a K&F Concept nie miało wpływu na treść tego filmu. Wiele informacji będzie się tu powtarzać z poprzedniego filmu, bo filtr K&F Concept Black Diffusion 1/4 jest bardzo podobny, ma średnicę 82 mm i kosztuje około 375 zł i możecie go kupić u polskiego dystrybutora K&F Concept mitoya.pl i link znajdziecie w opisie filmu. Możecie wybrać odpowiedni filtr zależnie od średnicy gwintu na waszym obiektywie, a ja zazwyczaj wybieram filtry w średnicy 82 mm i redukuję je za pomocą step-up ringów i Wam też to polecam, jako że możecie sporo zaoszczędzić, używając tylko jednego filtra do wszystkich Waszych obiektywów. Wybrać możecie też moc dyfuzji i w przypadku K&F Concept Black Diffusion mamy tu cztery opcje: 1, 1 druga, 1 czwarta i 1 ósma. Ja wybrałem 1 czwartą i 1 ósmą, jako że nie chciałem zbyt mocnego efektu. I jak wspomniałem wcześniej, dziś powiem Wam o filtrze o mocy 1/4, który ma przepuszczalność światła o wartości 84%. Sam filtr przychodzi do nas w plastikowym opakowaniu, które możemy wykorzystać do ich przenoszenia, kiedy nie są używane. Jeśli chodzi o wykonanie czy specyfikację filtra, to nie ma tu co za wiele mówić. Jest on zrobiony ze szkła z 28-warstwową powłoką, która jest odporna na wodę, oleje i zarysowania. Szkło jest umieszczone w cienkiej aluminiowej ramce o grubości 3,3 mm, co sprawi, że filtr nie będzie winietował nawet na szerokich obiektywach. Dzięki tej ramce też wygodnie zamocujemy nasz filtr na obiektywie. I jeśli chodzi o specyfikację, to właściwie tyle i teraz zobaczymy, jakie efekty możemy uzyskać przy pomocy filtra oraz bez niego.
Według mnie filtr K&F Concept Black Diffusion 1/4 jest bardzo ciekawą propozycją, szczególnie na tle konkurencji, bo na pewno dużą zaletą jest tu konkurencyjna cena. Efekty, które udało mi się uzyskać za pomocą tego filtra, odpowiadają mi jak najbardziej i nie miałem z nim żadnych problemów. Jeśli chodzi o ten filtr, to na pewno efekt, który pozwala nam uzyskać, jest już trochę mocniejszy i bardziej zauważalny, więc w moim przypadku będę stosował go, kiedy będę chciał uzyskać bardziej stylizowane ujęcia z większym rozproszeniem. Jeśli więc szukacie filtra, który pozwoli Wam uzyskać bardziej zauważalny, stylizowany efekt, to filtr K&F Concept Black Diffusion o mocy 1/4 będzie bardzo dobrym wyborem do takiego zastosowania. Tak jak wspomniałem, link do filtra w sklepie mitoya.pl, który jest polskim dystrybutorem K&F Concept, możecie znaleźć w opisie tego filmu. Jeśli Wam się on podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i klikajcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów podobnych do tego. Sprawdźcie też proszę mój Instagram, gdzie staram się wrzucać na co dzień o tym, co u mnie i nad czym w danym momencie pracuję. W tym filmie to już wszystko. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.